Proszę pani.
Ale jaka pani?
No, jest pani stara, więc...
Mówcie mi po imieniu. Magda jestem.
To ona nie ma na imię Prukwa? Nie, no to tylko ksywa. A. Przepraszam, mogłaby pani podejść?
Słucham?
Yy, Magda, podejdziesz?
Już idę.
Mogę się napić?
Na lekcji?
Proszę, bardzo mi się chce.
Zależy czego.
Ona się robi aż zbyt młodzieżowa. My nawet nie mamy jeszcze osiemnastu lat.
Jak wojanka, to proszę bardzo. <laughs> Nie, tylko wody.
Czy każdy widzi temat na tablicy? Ty, a co ona ma na tym wskaźniku?
Nie mówcie, że to... O, tutaj wam go wskazuję moim labubu. <laughs> Weźcie mnie stąd. Nie no, dzisiaj normalnie jesteście grzeczni jak aniołki. Albo raczej jak Sony aniołki.
Please stop. Od dzisiaj za dobre zachowanie nie będziecie dostawać plusików.
Już się boję, co ona wymyśliła. Tylko matcha points. Nie, wychodzę, wychodzę. Labubu mówi papa.